Dzisiaj przygotujemy jeden z moich ulubionych kwaśnych drinków, czyli Boston Sour. Obejrzyjcie filmik i poznajcie, jak go przygotować. Zaczynamy od wypełnienia kieliszka lodem, aby go dobrze schłodzić. Następnie do shakera wlewamy 40 ml, w moim przypadku jest to Tennessee Whiskey, ale możecie dać równie dobrze jakiś bourbon. Potem wlewamy 20 ml soku z cytryny, a następnie 10 ml syropu cukrowego. Opcjonalnie możecie dać parę dash angostury, a na koniec dać białko jajka. Podczas przygotowania tego drinka będziemy dwukrotnie wstrząsać. Za pierwszym razem bez lodu i to jest tak zwany dry shake, a później z lodem. Gdy wszystkie składniki są dobrze wymieszane, a koktajl schłodzony, to przelewamy go do naszego schłodzonego wcześniej kieliszka. Zwróćcie uwagę, jak ślicznie wygląda ta piana na wierzchu. Jako dekoracji możemy użyć skórki z cytryny i tak oto powstał nasz Boston Sour. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to koniecznie go polub i zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych materiałów.